Da się tu wejść? Nie.
I pity the people who must have risked their lives in this attraction.
<laughs> Dobra, tam z tyłu się nie da zajrzeć. Okej. Tutaj na stoiskach też nic nie ma. Drzwi można co najmniej sprawdzić. O, otwarte. Nie przejdziesz tego naprawdę jakiegoś sznurka głupiego. O! Tu jest człowiek, który się rusza.
This place must have been magnificent.
Shh. Watson, look, on the stage. Prince Woodville.
And it is with an immense pride that I take possession of the attributes of the crown and swear in front of you to serve my people with... Gentlemen, who are you? I don't believe I know you.
We...
Not as yet, Your Royal Highness, but I am overjoyed that you are familiar with the crowning ceremony.
Of course. A good king should know it.
That makes my duty so very much easier. Let me introduce myself. My name is Howard Sawbury, and I am in charge of the aforementioned protocol and the master of ceremonial events at Buckingham Palace.
Yes, and I'm Sir John Cannard, in charge of the peacocks in the Royal Gardens.
Congratulations, Sir John. Excellent imagination.
I am pleased to meet you, gentlemen, but what brings you here?
Do you mean to say that no one has informed you? Have you not been in the city? It is Queen Victoria, of course. She has been dethroned.
Really? So soon? Well, according to my special advisor, Professor Moriarty, that should not take place until a few days from now.
The people have decided otherwise, sir, and now they're calling for their new sovereign, the benevolent, most understanding Prince Woodville.
Ah, gentlemen, you bring me great news. My good people have carried out their duty. I can finally take my rightful place. And happily before the bombs detonated.
No to go wkręciliśmy. Jeszcze jakieś bomby mają wybuchnąć się teraz wypaplał. No dobra, dopytajmy.
Actually, sir, we're here to warn you that you are in grave danger.
What do you mean?
Among your close advisors, I regret there are traitors who are already plotting against you. We have reliable information that these terrorists are part of an international anarchist network, and...
Ah, gentlemen, I know who you are talking about. I'm sure you mean the strange gentleman employed by Professor Moriarty.
Asians or, whatever.
Russians, sir.
These men must be stopped before their bombs explode.
They're bombs?
Yes, Sir John. Bombs placed all over London. I was not at all fond of the idea, but Professor Moriarty was quite adamant.
Do you know where these bombs are precisely?
Of course not. But I do know that those anarchists created their exploding devices here.
You must tell us everything that you know about the bombs, sir.
Why should I? You're not a pyrotechnist, are you? I must speak urgently with Professor Moriarty.
Nie, wcale nie musisz. Aha, czyli mam wybrać teraz sposób przekonania go. A zobaczmy tę bombę w teatrze.
Sir, these men, the Russian anarchists, I heard them plotting against you. They want to blow up the theatre, and you with it.
That is madness. Why would they do that?
Tell us everything that you know about the bombs, for we must defuse the one that is hidden here.
I have not moved from here since I arrived, and no one apart from you has entered the theatre. You are lying, or you are their accomplices.
We most certainly are not.
That is enough. Leave me.
Dobra, to nie działa. Moriarty cię zdradził, to nie wiem. Też brzmi, jakby miało nie zadziałać, to może ostrzeżmy?
Sir, we're afraid that the beginning of your reign will be scarred by tragedy.
Whatever do you mean?
I think, however, that it is vital we arrest these terrorists. Tell me where their workshop is, I beg of you, in the name of the British Empire.
In a wooden stall between two tents, next to the Russian caravans.
Very well, we're going to search.
Wait, I demand an explanation. If everyone is plotting against me, how do I know that you are not also party to the plot?
But we...
Bring me Professor Moriarty, Mr. Sawbury, without delay. Sir John will remain here with me.
I should be able to remove the prince without endangering Watson's life.
<laughs> Aha, tak spokojnie to powiedziałeś.
I should be able to remove the prince without
No dobra. Tylko co masz na myśli teraz? Muszę zgadnąć. Może teraz pójdziemy tędy. O! Teraz potrafisz nagle. No tak, tutaj przejdziemy tak, że nas nie widać. Linka albo wajcha. To może wajchę?
There is a label underneath this lever. Magician's trap door, middle of the stage. Exactly where the prince is standing. I can't do that.
No stoi troszkę w złym miejscu.
These tangled ropes are holding back the curtains.
Ojej, co tu się stało? O, o. Trzeba rozplątać.
No i też nie mogę wszędzie tego umieścić. Tak jakbym chciał. Dobra, ale przynajmniej na czerwono się świecą te, które są jeszcze splątane. A dobra, to nie będzie trudne jednak. Tylko tu coś zostało. O. <laughs> Okej. Ale ma problem <laughs> się wydostać.
He's not moving. He appears to have passed out.
But he could come around at any moment and sound the alarm.
Yes, before leaving the theatre, we must make certain that that does not happen.
Not so long ago, those words coming from you would have frozen my blood.
Rest assured, my friend, that Sherlock Holmes no longer exists. Get rid of him now.
<laughs> Okej. Pozbądźmy się księcia.
Hey, presto, it's magic. No more paranoid prince.
Well done, Holmes. Look, Holmes, Prince Woodville lost his ring during the fight.
No i nam wciągnęło go pod ziemię. Jeszcze jakiś pierścionek nam zostawił. Dobra. No to zabieramy.
There is an enormous diamond in the middle of this ring. I will give it to the police later.
Brylant. Może będziemy przycinać jakieś szkło tym.
What were these dummies at the front of the stage used for?
The prince put them there to represent his public.
No właśnie. Co to za głupie pytanie. Oczywiście, że to publika. Normalna sprawa. <laughs>
This magician has a leather belt, very solid. There is a small bag attached to it.
Co mamy? Pas magika. Dobra, nie wiem po co. Ale jest zabrane. I to chyba wszystko.
We must find the anarchists' bombs, Holmes.
Dobra. Już się robi. Tutaj wszędzie obeszliśmy. No to jeszcze na dole nas nie było. Przy tej karuzeli.
Gdzie tutaj coś może być? O.
Look, Holmes, there appears to be some sort of control panel.
With an antenna, whatever its purpose might be.
I co, to tyle? Nic tu nie będziemy gmerać? Może później. Och, przepuść mnie. Kręcisz się pod nogami. Jak zwykle. A, tutaj jest jeszcze dalsza droga. Chyba. Tutaj z lewej i z prawej strony jest jakaś dalsza ścieżka. Może chodźmy najpierw tutaj, ale to była lupa, więc chyba będzie zamknięte.
I can hear noises. We aren't alone. We had best be careful.
Holmes, our priority now is to blow up the tank in the factory to stop the distribution of the soup.
Of course, Watson.
To znaczy tam, gdzie ty byłeś, czy gdzie? O.
A telephone line. It goes to the haunted house.
A dobra, tutaj nie przejdziemy. Już dalej. Czyli to jest nawiedzony dom. A tam musi być tam ciekawie. A z drugiej strony. O, też jest zablokowany. No dobra, no to zostaje chyba tylko sprawdzić tych jeszcze naszych rzezimieszków. Czy jest tutaj co z nimi zrobić? Trochę rzeczy nazdobywaliśmy, to może.
It is the chimney pipe.
Tym paskiem nie chcesz. A pierścionkiem?
It is the...
Też nie chcesz. I jeszcze mamy ten talerz.
I could smoke them out by blocking the pipe, but the air in the caravan would take several minutes before becoming unbreathable. The effect must be immediate and a total surprise.
No dobra, powiedział coś dziwnego. Teraz co masz na myśli?
It is the chimney. It is...
Nie mam pojęcia.
It is... It is... I could smoke them out by blocking the pipe, but the air in the caravan would take several minutes before becoming unbreathable. The effect must be immediate and a total surprise.
Jak mam to zrozumieć? Wszędzie indziej to chyba już byliśmy. Może coś przeoczyłem, ale
Closed.
nie otworzysz tego niczym. A może coś da się połączyć? O. O, o, o. Ze scyzorykiem dało się połączyć. Mamy pył magika. No i fajnie. <laughs>
The illusionist's smoke powder. Abracadabra!
Abracadabra, no i ten talerz.
Magic powder and a metal plate. The revolutionaries won't resist it. Hide, Watson.
Water! Water!
<laughs>
The way is clear.
I pewnie trzeba ich znowu zamknąć tam. Chociaż chwila, weźmy to z powrotem.
Quick, let's shut the three brothers up.
Och. Dobra, najpierw ich zamkniemy. Oni tu są w ogóle? A.
Quick, let's shut the three brothers up in the washroom.
Faktycznie są.
Perfect.
I can hear the chinking of a bottle and talk in Russian. The three brothers are quietly getting drunk. Perfect. We must hurry, Holmes. Each chime tells us that the preparation of the poisoned soup is advancing.
I'm coming, Watson. I just need to unblock the chimney.
Tak, sam pamiętałem też o tym. Wyjątkowo. No i teraz zobaczymy, co tam w środku możemy zabrać.
This caravan is as disgusting as the first one.
Na pewno ten dynamit.
A Russian-English dictionary.
Wire.
Drut. Po co drut? Jeszcze nie wiem.
This piece of art shows the hatred the anarchists feel towards Prince Woodville and everything he represents.
List do anarchistów. Wasi sprzedawcy wolności muszą zostać jak najszybciej umieszczeni w następujących miejscach. Dobra, jest Scotland Yard napisany tutaj. Chyba Pałac Buckingham. Jakieś tam inne miejsca, no nieważne.
The names of the targets are written in Russian and are unreadable, in my case, that is, and apparently the brothers have made notes before every name. This list has something to do with the dictionary open on the table.
O, dobra, czy można tu użyć jakoś?
Let's see. That's not right. That's not right. That's not. That's not right. That's not.
I co ja tu mam zrobić? Przecież to jest tytuł dopiero. Aha, to można klikać, tak? Dobra, no to P mamy tutaj. A, Izba Gmin to jest to. Dobra. Scotland Yard to sobie otwórzmy. Scotland Yard. Pałac Buckingham, no to B. Tutaj.
That's not right.
I to ostatnie co? Na jakiś bank. Bank Narodowy chyba. Na N. Tutaj. Lista miejsc, w których umieszczono bomby. Pałac Buckingham, Izba Gmin, Scotland Yard, Bank Anglii.
If these bombs explode, then I believe that the realm will be plunged into one of the gravest crises in its history.
What are you going to do with this information, Holmes?
Hand it across to Inspector Lestrade.
How?
By telephoning him. The haunted house is connected to the telephone exchange. I'm going to try to slip in there discreetly.
Shall I accompany you?
You can help me to get in, but while I search for the telephone, you should collect as much information as you can about the bombs. The explosive experts at Scotland Yard will need it.
Understood.
Okej.
A small saw. We might need this.
Piła.
The dynamite shells are empty. A pity.
O, puste. Puste się nie przydadzą. Ale mamy piłę.
I co, mamy iść tam, gdzie mówiłeś? Zobaczymy. Chwila, to nie tu. To na dole. Oj, troszkę się obawiam, czy zrozumiałem, gdzie mamy iść dalej. Wydaje mi się, że nie tutaj. A tak, tutaj był książę. Chyba ten nawiedzony dom, bo wspominał go. I że Watson ma coś do zrobienia. Da się na niego przełączyć? Nie da się. Zobaczę jeszcze raz, czy nie da się teraz kliknąć na przykład czegoś tutaj. Nie da się raczej. No to zobaczmy tam. O, jest coś nowego.
I need to get into the room where the telephone is, but not from the outside. The window must be solidly locked.
Czyli od środka. Myślisz, że damy radę? Wcześniej nie chciałeś wejść do środka. Zobaczmy.
I can hear noise.
No właśnie, nie chcę. Usłyszę hałas. No to może od tej strony jest jakieś wejście. O, jakieś okienko. Da się wyłamać deski. Mamy w końcu piłę. O, tu się coś pojawiło.
I need something.
Tak, łapa umieszczona w powietrzu. Do czego to może służyć? O, tu jest okno.
It seems that this window is more vulnerable than the main door.
I think it is too high. It's protected by bars with a closed window behind it.
No ale mamy coś do użycia, więc zobaczmy. Może linka.
I need something.
A może najpierw sprawdzę, czy nie da się czegoś tutaj połączyć. Bo znowu będę wszystko próbował, a mnie tutaj zrobią w konia. Nic się nie da połączyć na razie. Dobra, no to pas.
I need.
Nie pas.
I need.
O.
I need.
Skąd mam wiedzieć, czego chcesz użyć?
I need. I need. I need.
No tylko nie mów, że brakuje
I need.
mi jakiegoś przedmiotu. O.
<sighs> Brakuje jakiegoś przedmiotu. Na pewno nie chcesz tego połączyć jakoś. Dobra, no to chyba muszę poszukać. Tak. Coś tu jeszcze powiesz?
I need.
Czegoś mi brakuje, no.
Let's go to the haunted house.
Dobra, no to szukam. O! Znalazłem. W sensie ta drabina teraz zmieniła swój znaczek na łapkę.
This ladder is only held back by a bolt.
No to chyba to będzie można zabrać w końcu.
This ladder is only held back by a bolt.
No to weź to jakoś ściągnij.
This ladder is not too heavy. I can carry it.
Dobra, świetnie. A to była jeszcze druga drabina. Też ją mam ściągnąć?
This ladder is not too heavy.
I co? Dwie drabiny mamy, tak? I jeszcze czymś związać. O, super. Dobra. Te drabiny trzeba było tutaj załatwić sobie. I znowu wędrujemy do okienka. Powolutku, bo szybciej się nie da. <laughs> No i teraz już nie ściemniaj, że nie możesz tutaj nic zrobić. No i wchodzimy. No, wiedziałem, że ten brylant będzie do cięcia szkła, a to do cięcia
I could saw through the bars, being careful to create a passage wide enough.
metalu. A czemu nie chcesz ciąć?
These bars are very solid. No, it is...
No tylko, że ty jakoś za bardzo nie chcesz współpracować. O! Załapał w końcu. Tutaj trzeba. Na krawędziach. No i.
No, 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 no.
No tniemy. Nie marudź. Tniemy. O!
A good idea to use the diamond in the ring, Holmes. Exactly like at the Marquis's place.
I remind you of the monkey that stole the necklace, do I?
<laughs> Dobra, tutaj najlepszy pomysł faktycznie, bo tu jest klamka.
Well done, Holmes.
It's open. It's time for me to go into the beast's lair. Watson, I have no idea how long it will take me to locate the telephone. Use the time to try to get into the stand where the bombs were put together.
I'm on my way. I'll join you later.
No, rozpadła się drabina. Już nie pójdziemy. No i teraz jesteśmy Watsonem. Mam wrażenie, że Watson szybciej biega.
There's no point in going there.
Dobra, to może ty się pobawisz tą karuzelą. Skoro Sherlock wszedł do tego domu. No, co ty przez ten węgiel nie przejdziesz? Nie, nie da się nic tu zobaczyć. Co Watson ma zrobić? W którym miejscu w ogóle? Jakoś nie kojarzę, ale to był jeszcze jeden.
The place is calm, thanks to the supply of vodka in the washroom. The anarchists probably haven't even noticed that they're locked in.